I nie zmieni tego nikt, każdy goni za pieniądzem. Tu za bratem stoi brat, a za kurwą stoi podstęp. Wszyscy pazerni na kwita, ja gdzieś myślami błądzę.
Tutaj znowu ja, gramy dalej w Wiedźmin, odcinek 5, jeżeli umiem liczyć, albo... I co ja mogę powiedzieć? No dalsza historia, no gadaliśmy w ostatnim odcinku, gadaliśmy z Hani i ogólnie obadaliśmy dużo terenu, to jest bardzo nudny odcinek, nie ukrywam. I przechodzimy dalej. Historia toczy się dalej, idziemy powoli do przodu. Teraz co, no ogarnąłem sobie kilka robót tutaj. Mam tu niby jakąś czerwoną plamę na mapie. Nie do końca rozumiem, co mam w ogóle osiągnąć. Ale no co no. Pogadamy z modem.
To ty mnie uratowałeś, prawda?
Tak, pomogłem strażnikom.
Co się teraz ze mną stanie?
Może poczekaj, aż zgłoszą się po ciebie bliscy.
Nie, moja rodzina nie żyje. Mam tu zostać na dłużej.
Przykro mi, mały.
Nic nie szkodzi. I tak ich prawie nie znałem.
No młody ma przejebane, nie? Chcesz zostać Wiedźminem, kurwa? Pa, opie. Takie rzeczy mam, taki topór. Nie, taki miecz dupny. Taki sztylecik. Chciałbyś? A, nie ma, nie dla psa, kurwa. O!
Witaj, przystojniaku. Widzę, żeś zdrożony. Hola, czy to nie ty tego dzieciaka zza bramy wyciągnąłeś?
Tak się złożyło.
Złożyło, dobre sobie. Żeby tak tutejszym chłopom od czasu do czasu się złożyło coś dobrego zrobić. Nieważne. Coś podać?
Na razie nic, dzięki.
Na razie nic.
Ale może dotrzymałabyś mi przez chwilę towarzystwa.
No wiecie co? Teraz jestem w pracy i przyzwoita ze mnie dziewczyna.
He, bo gramy z nią sobie. <laughs> Co tu pisze?
Nie oburzaj się.
Nie poddamy się.
Tylko ślepy i głuchy nie zagadnąłby tak sympatycznej dziewczyny.
Komplementy to umiecie prawić, panie. Coś podać?
Piwa.
Zaraz podaję. Swoją drogą nieludzko wygadany jesteś.
Dzięki i o wybaczenie proszę. Twoja uroda odebrała mi mowę.
Nie ma sprawy. Umiesz sprzedać komplement, przystojniaczku.
Lecimy. Dobra, a tu to trzeba kupić. No to chuj. A ten czas...
Chyba nie doczekam się prawdziwego śmiałka. Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie. Tuszę, że macie wielki fart w kościach.
Kości? A, wiem co nieco o ich rachowaniu.
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić czy ze skóry złupić. Uczciwą partię proponuję.
Nikt już nie chce z wami grać, że mnie na kompana wybieracie?
Od razu widać, że ryzyko dla was to rzecz codzienna. Zagrać z taką figurą to honor.
I myślicie, że coś ode mnie wygracie? Pusty jestem jak miech kowalski.
Z tymi chreczkosiejami tutaj tylko o kapustę grać można. Bywał tu czasem myśliwy, niezły gracz, alem go dawno nie widział.
Nie dziwota, pewnikiem zdążyliście go do cna obłupić.
Sam się o to prosił. Lubił grę o duże stawki, a kości od samego początku nie lubiły jego.
Dobra, da się wierzyć. To mnie nie interesuje, bo da się.
Bywajcie. Czas na mnie.
Ja nie mam czasu na jakieś głupoty. Wychodzimy stąd. Idziemy spróbować obadać tereny.
Nie zapuszczaj się do krypty, pełno tam potworów. Ale mnie suszy.
Słucham.
Słucham. Czajcie, dlaczego ludzie...
Dlaczego ludzie prześladują nieludzi?
To jest ciekawe.
A dlaczego kuśka wchodzi w piczkę? Taki jest naturalny porządek wszech rzeczy. Ludzie od zawsze żarli się z krasnoludami i elfami. Nie mnie decydować, z czyjej winy.
Nie pojmuję.
To idź i zastanów się w samotności. Albo podyskutuj z tym skurwielem wrogiem. Nie rozmawiam na takie tematy z obcymi.
W porządku.
Słucham.
Bywaj, nudny jesteś.
Bywaj.
Dobra, lecimy spróbować ogarnąć tę misję, tylko że...
Wszyscy pogłupieli.
Że tak powiem... No niby tutaj. To jakby on...
Nie dostaniesz się do Wyzimy. Bramy do miasta są zamknięte.
Dobra, to zrobimy to inaczej.
Ciężka służba.
Bo...
Nie zapuszczaj się do krypty, pełno tam potworów.
A gdzie jest ta krypta? Ja właśnie chcę do potworów. A, tam. Tędy przejdę?
Ciężka służba.
Nie no, kurwa. Jak dojść do tej krypty pierdolonej, kurwa? A wygląda, żebym musiał zapierdalać. Tu, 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 tu. I tam skręcić w prawo. No to jedziemy, no. Co ja poradzę. Konia bym sobie załatwił, kurwa, bez kitu. Idziemy do tej krypty. Już załapałem, muszę patrzeć na tą mapę. Bo wam przez to wam spierdoliłem wcześniejszy odcinek, wczorajszy. Znaczy... Albo wcześniejszy odcinek, ale chyba to będzie wcześniejszy odcinek, bo teraz zrobię wam taką serię. Będę robił wam serię tego Wiedźmina. Każdy następny odcinek musi być łapka więcej. Wiecie, o co chodzi. Takie. Bardziej for fun, że tak powiem. O kurwa.
Przez tę cholerną plagę nie wpuścili naszego transportu do Wyzimy.
No to masz problem. No, ja takich rzeczy nie mam. Ja lecę teraz tak do krypty. Idę ich rozpierdolić, że tak powiem. No ale no co ja wam mogę powiedzieć? Gra jest zacna, naprawdę. Nie jest taka... O, ścieżka do krypty. No to za chwilę będziemy mieć napierdalankę. Tak jeszcze sprawdzę sobie z ciekawości. O! Chwila, co to jest? Coś mi dodało, ale... Jakiś rytuał magii odprawiłem. Krypta. O kurwa.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
No i napierdalanka. A jak silne są te gule, no hop. Szanujmy się. Dobra, wycofajmy się, weźmy sobie siekiera. Chuj jest silny. Już lepiej z tego miecza mi szło. Dobra. Będziemy sobie zbierać tak, o. No to... Ja się brał to pochodnia. Ktoś, że tak powiem, przeczytał. No i nie chcę wychodzić stąd. Ja chcę walczyć. Zbieramy miecz. Oczywiście, że bierzemy ją. O kurwa. Będziemy musieli, zanim to zrobię. Raz, dwa. No, te gule są twarde, że tak powiem. I ciemno pewnie. Wy pewnie teraz zupełnie nic nie widzicie, sorry was za to. Ale że, tak powiem, nie umiem. Potrzebuję go przeszukać, no. Dobra, dobra. Teraz tak, po pierwsze dziennik, tak? Wyż wskazówki, gdy znajdujesz się w ciemnym miejscu, jasna krypta, zapewniają to kod lub zapamiętaj mieszkać roku. Ale jak wziąć to pochodnie, bo tego nie rozumiem. O kurwa. Dzisiaj będzie to ostatni. Kurwa. Jestem podirytowany.
Mogę ją wziąć. Kurwa. Chuj, ja tu widzę. No patrzcie. Chodźmy najpierw tutaj. O kurwa. Dobra, otrzymujesz ranę mniejszy. O kurwa. Potrzebuję tak. Mam coś leczniczego? Alkohol, średnia moc. Możesz go również sprzedać komuś. Aha. Piwo, daj mi coś. Co mi tu daje życie? Bo nie mam w sumie jakichś specyfików. A nie, to był jakiś biały miód. Zamieć. Czytaj. Czytaj. No ja napowiem wam tak. Zginąłem po raz pierwszy. I gdzie się pojawiłem? O, już to pamiętam. Jesteśmy w dupie. Muszę częściej zapisywać grę. Powiem tak, no to zjebałem trochę. Sprawdźmy, czy jakie mamy zadania. No już mamy te zadania wszystkie. Idziemy się przejść tak. Najpierw jeszcze zobaczymy mapę, czy dobrze idę. Tu jest jeszcze jeden taki ten. Idziemy do tej krypty jeszcze raz. Szybko to nadgonić, tylko jak się robi tą głupią pochodnię? Bo nie umiem tych pochodni robić, tam nic nie widzę. Ale to, o, coś tu się świeci. Mapa. Szkoda, że nie można było zaznaczyć sobie. Co w ogóle oznaczyłem, że jest zimny kowal? Ognisko, ognisko. Chuj wie, co to znaczy.
Może mamy na chwilę... Dobra, znowu mapa. Patrzę w stronę, no idę najpierw tam. I tam nie wiem, czy on tam czasem czegoś nie chciał. No już dużo pieniędzy było w tanku. Ale nie, powiem wam tak. Gra jest fajna, ale należy do najłatwiejszych. Ale to było chyba dużo pieniędzy z tego co pamiętam. Co to nam daje w ogóle? Nigro, substancja, rudeo. A to są tak jakby... Mam takie dziwne jakieś specyfiki, kurwa. Dobra, szybki szpil, że tak powiem. No wezmę te bardziej, teraz się już nie będę wypytywał. Jakby niby moja postać nie powinna tego wiedzieć, ja to wiem i mam to w piździe. Znaczy w dupie, kurwa. Już nie będę latał jak pojebany za wszystkim, ale... No zginąłem jak amator, <laughs> kurwa. Że tak powiem, no i tyle. Trzeba nadrobić, no co ja będę nadrabiał. Idę się z nimi dogadać. Czy ja się czegoś dowiedziałem ciekawego w barze, no. Tam się w barze nic ciekawego nie dowiedziałem. Czy bar był... Nie, bar był tylko z tym dzieciakiem się gadałem w tym odcinku.
Za mało mi płacą.
To za chwilę dostaniesz więcej. No, to już
Jak to czego?
Nie można do
widzieliście.
Długo je...
A to
Dowód!
A do...
Nie!
poprzewijam.
Ja nie wierzę.
No tak, mogę przekupić, ale ja mu nie dam więcej niż jeden.
<laughs> Od wielebnego. Tak, tak, wierzę.
Tanie kurwa. Gdzie dostać G... To.
Wielebny mówił, że mogę...
Ano, proszę.
Martw. Jestem...
Dobrze, panie.
Bywaj.
Dobra.
<laughs>
No i gdzie są?
Gdzie dostanę go?
Zakon płonącej róży ma glejty. Wieczny łogień pomaga w walce z zarazą.
Nie widziałem tu żadnego.
On dużo wie, nie zaszkodzi spytać.
Bywaj.
Dobra. W miarę ogarnięte to co chyba muszę mieć, to mam. Lecimy teraz. Mam wpis do tych zadań teraz, nie ukrywam. Więc no lecimy, kurwa, lecimy. Że nawet nie wiem, o czym z wami gadać. Powiem wam tak, dzisiaj zostawię to ten odcinek.
Po tym odcinku już nic dzisiaj nie będę nagrywał, bo w sumie nagrałem dzisiaj raz, dwa, 3 godziny materiału z samego Wiedźmina. To mnie chuj wciągnął, a nie wiem, przepraszam, mało, bardzo mało. A dobrze idę w ogóle? A dobrze idę. No, ale naprawdę bardzo mało. O kurwa. Chwila. Sekunda. Muszę kurwa sięgnąć tylko pod nogi. A ja tu mam. O, jest git niby. Kurwa, pierdolło. Ale działa, działa, wszystko działa. No. Ale że tak powiem. No. I się zgubiłem. A, no nagrałem te 3 godziny się materiału w sumie. No i go będę go udostępniał, także jeszcze bez montażu, bo mam, że tak powiem, żeby was nie okłamać, wpis do Lola jeszcze na tym pobranym. Pobranego mam naprawdę wpis do.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
A wskazówki, gdy znajdujesz się w ciemnym miejscu, jaskinia, krypta, wypełni L. Dobra. Tutaj już wchodzimy w ekwipunek. Znaczy to sobie wypijemy i tak. Co tu musimy trochę pojeść. Bo ja widzę, ile mam życia, że tak powiem. Najtrudniejsze trochę jest tym bicie z nimi, bo gdyby nie to bicie, to ja bym mógł tak bez przerwy. O. Zdechła. Kurwa. No dawaj, bo ty tam masz. Musisz mi dać coś z siebie. Ej. No umawialiśmy się. Zresztą z wiedźmą chyba gadałem.
Dobra, czuję się oszukany i tyle, no. Ale mam czas, żeby tak... Mam tak, jaskółka, eliksir. Dobra. To mi nic nie dało. <laughs> Ryba, gęś, smażona jaskółka, krzesiwo, woda butelkowana, chleb, napój, tu eliksir, nieznany eliksir. Chuj, jala, może mi pomoże. Dobra. Spowolnił mnie. Trzeba go naciulać. A mi zajebał raz. Oszust. Jeden. Jego ciało już znikło. Czy miałem pozbierać coś z tej gry? Wcześniej zbierałem z tych. Teraz nawet gnoi nie widzę. Tam leży. A, zjebane to jakieś. No, halo. Kurwa. Co tu się dzieje? Jakoś dziwno tutaj jest. Kurde, wiecie co?